Jo, jo, siemano mordy, z tej strony Kaczek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Yy, słuchajcie, dzisiejszy odcinek będzie bez kamerki, ale dlatego, że po prostu nie mogę, yy, będzie ona, będzie, będzie ona przeszkadzała po prostu przez to, co chcę zrobić. A mianowicie dzisiaj witam was w grze, yy, po właściwie nowym update'cie gry Vegas Crime Simulator. Yy, mamy nową wersję, mamy nowy update, więc tak, zacznijmy może od środka, co mamy w domu. Mamy tak, tak wygląda teraz nasz domek, tak się prezentuje. Yy, tutaj co mamy? Yy, tutaj mamy, yy, no, nasz domek wygląda teraz całkiem ciekawie, powiem wam, że prezentuje się nawet spoko. Jak widzicie, dodaj nowe, przede wszystkim wygląda, wszystko wygląda nowo, wszystkie menu jest nowe. I w ogóle, patrzcie, wow, COVID dziewiętnaście, ty! Dobra, jak to ukraść to auto? Czekajcie, jak to się kradło? A, jest auto, dobra, o, mamy to, czekaj. Dobra, bierzemy sobie auto na razie. I taka, teraz czekajcie, czy my mamy, my mamy coś tutaj zrobić, czy nie? Poczekajcie chwilę. Bo ja nie ogarniam za bardzo tego. Czy my mamy teraz coś zrobić, czy... Nie, czekajcie, musimy, na razie musimy opuścić auto. Bo... Bo na razie musimy zobaczyć, co, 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 co to trzeba zrobić, czekajcie. No stanąłem tutaj i co mam tu? Aha! Bo to trzeba to odebrać, spoko. Dobra, nagroda odebrana. Looking around, musimy się obejrzeć dookoła. Musimy iść teraz tutaj. Na bieżnię musimy wejść. Na razie musimy wykonać te wszystkie zadania pobieżne. Ale powiem wam, że wygląda to naprawdę całkiem nieźle. Zobaczmy, ja bym sobie zobaczył w ogóle mapa, jak wygląda. Dobra, lecimy. Lecimy nabijać mu czas, żeby po prostu szybciej, szybciej biegał. Yy, powiem wam, że na razie jest całkiem nieźle. Yy, dobra, dziewiętnaście, teraz trzeba szybko na mnie, żeby miał tam dwadzieścia. Ajajaj. Dobra, może być dwadzieścia, jest a, dziewiętnaście, ale może będzie miał dwadzieścia. Dobra, trzydzieści. Oj, oj, to samo wyszło. Oj, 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 dobra, oj, oj, tylko trzynaście. No dobra, mamy... Yy, musimy teraz chyba wrócić tam. W ogóle zobaczmy, jak wygląda sama mapa teraz. Gdzie my jesteśmy? Wow! Czekajcie, bo to naprawdę też... Wow! Ej, ale ta gra powiększa obszar swój teraz, ty. Naprawdę, ej, oni teraz powiększyli swój obszar i to wow! Ej, teraz to wygląda mega. Dobra, lecimy teraz tutaj. Powiem wam, że teraz to wygląda całkiem spoko. Dobra, zacznijmy sobie rozglądać się dookoła, poczekajcie chwilę, już niech ta reklama przeleci. Hmm. O, dobra, okej, zgadzamy się. Idziemy, idziemy do punktu, który jest tam, dobra. Możemy sobie przejść tutaj yy, dwadzieścia dwa metry teraz, tylko kurde, może weźmiemy sobie jakieś, jakieś auto. Aha, tu mam jeszcze, spoko, mamy iść do naszego sąsiada. Dobra. Over here, let's deal with him two guys. Dobra. O kurde! Ja się robicie?
No. Co ja mam? Mam, mam ich dwóch na raz? Aha, dobra, o, może, może superkopa, spoko. To superkopie lecimy. To oni, oni jeszcze żyją? Dawaj superkopa, dawaj, dawaj, dawaj. No, dawaj go superkopa. Dobra, superkop i, i pięknie. Dobra. Dobra, pięknie, a dostają. Obrywają nieźle. Taka, taka, teraz czy któryś z nich wstanie. Dobra, o, czy oni wstają? Wstaną, wstaną, wstaną. Wow, wow, ale, ale fajna walka. Wow, wow, dawaj, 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 dawaj. Dawaj go, pięknie, dobra. Jeden już chyba, jeden już chyba padł w ogóle, jeden, jeden już chyba, chyba padł, pięknie, dostał. A ile? Yy... Dobra, czy, aha, dobra, ten jeszcze żyje, spoko. Ale to jest, to jest zajebiste, ty. To jest zajebiste ten super kop. Dobra, na razie mm, bierzemy to. Wow, teraz mamy wejść tutaj chyba. Dobra, start. Yy, to mamy chyba wziąć, dobra. Ready, dobra. Yy, Okej, dobra, take my car, spoko, bierzemy jego samochód. Idziemy jechać. Gdzie ty chcesz, żebyśmy pojechali? Tam? Dobra, spoko, czekajcie tylko. Dobra, trzeba muzykę włączyć, bo muzyka jest dosyć denerwująca. Dobra, czekaj, teraz musimy... Dobra, wyjechać na miasto, spoko. Kurde, powiem wam, że wolałbym sobie zmienić, czekajcie, ja sobie zmienię sobie sterowanie. Yy, bo mi się nie podoba trochę sterowanie yy, samochodem, czekaj. Mm, ja chcę to zmienić sterowanie, żeby ono było, wiecie, lepsze. Yy, aha, czekaj, bo mam jechać tam, spoko. Dobra. Wow, wow. Czekaj, a możemy? A nie, czekaj, bo to jest tam. Dobra, no to musimy jechać w takim razie tą, tą stronę. Czekaj, bo to mamy jakąś broń. I tam jest coś ciekawego, tylko że my musimy teraz ją zdobyć. Ale nie, na razie nie możemy zakończyć tego wyzwania. Dobra, jedziemy tutaj. To jest ten ziomek, tak? O kurde. Dobra, jest. O Boże, znowu mamy, mamy się, mamy się bić z nimi. Dawaj superkopa na nich, dawaj, dawaj superkopa, dawaj superkopa. Dawaj superkopa na nich, dawaj, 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 dawaj. Kurde, oni, dobra, na, na razie wszyscy padli, spoko. Eee, na razie, o, no co, co to jest, ty? Co on odwala?
Dawaj, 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 super kot, dawaj, dawaj. Dobra, na razie mi się ta gra podoba. Na razie całkiem spoko. Jak mówię, sorry, że będzie dzisiaj bez kamerki, ale po prostu nie chcę wam wszystko zasłaniać ekranu. Chcę wam dzisiaj po prostu wszystko pokazać, dobra. Pick up the dealers products. O, czekaj, oni muszą umrzeć wszyscy, dobra. Dawaj go, pięknie. Ten dostał, dobra, leżysz, leżysz, leżeć, dobra, leżeć. Leżysz, dawaj. Kurde, powiem, podoba mi się to, że walka jest czterech na jednego i tak wygrywam, spoko. Dobra, czekaj, jeden już padł. No to szybko drugi, szybko drugi, szybko drugi, pięknie, dobra. Dobra, cyk. Cyk, ty... O Jezu, ile was tu jest? Szybko broń, szybko broń, szybko broń. No, jak ja mam użyć broni? No, używaj tej broni, no co jest? No, dostał, ale... Używaj! No giń! No, dostał, pięknie, dobra, dostał, okej, ale kurde. Ej, bo powiem wam, że... Albo czekaj, tego możemy... No, tego, tego możemy załatwić na, na superkopa. Dawaj go, dawaj go, dawaj go. Pięknie. Albo czekaj, zrobimy inaczej. Czekaj, bo nie wiem, czy on jeszcze żyje. Dobra, Hiry. Uuu, pięknie, mamy nagrodę. Na razie nie mogę nic zrobić, bo... Yy, kto to jest? No jak on może tak tyle... Ile, ile on może obrywać? Dobra, no w końcu dostał, ale ile on może obrywać, ty? No, dostał, a teraz ten. Okej, dobra. Ale w sensie, bo, bo na razie to póki co jest ciąga walka. Dobra, dostał, ajajaj, teraz ten. Chodź tutaj, chodź tutaj. No, dostał, pięknie dostał, pięknie, dobra. Dobra, accept, dzięki, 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 spoko. Kung Fu, o, to jest Kung Fu style. Get. Dobra, accept. Uuu, pięknie, spoko, dwanaście koła. Level up, dobra, dzięki, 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 spoko, dzięki, dobra. E, lecimy dalej. Powiem wam, na razie jest całkiem spoko w sumie i... Mm, no nie, no co to... Co jest nie tak z tą grą? Dlaczego ja mam cały czas... Ej, o, o co tu chodzi? Czemu ja mam... Dobra, no spoko, ten, do, ten dostał, ale... Wow! No, dostał, pięknie, dobra, dostał. Eee, teraz co dalej? Ja bym sobie wziął moje auto może. I bym sobie gdzieś pojechał, co by na to? Dobra, dzięki, dzięki, gdzie on, gdzie mam teraz jechać? Czy jak ja mam teraz robić taski? Gdzie mam teraz pojechać? Czekaj. Eee, ja mam pojechać teraz tutaj, czyli gdzie, teraz gdzie to jest? Czekaj.
Ej, jest, gdzie mam jechać? Czekaj. Gdzie mam pojechać? Bo ja nie wiem, gdzie to jest teraz. Spoczko, wyjechać stąd. Gdzie mam, gdzie mam jechać? Czekaj, bo ja nie... A, tam, dobra. Spoczko, czekaj, tylko musimy się upewnić, że... No, nie, nie teraz gdzie, teraz gdzie, teraz gdzie? Teraz gdzie? Gdzie teraz? A, tam, dobra. Kurde, a to mnie... Czekaj, bo cały czas mnie gonią. O kurde, co jest, ty? Wow! Wow, kurde, uciekaj! Uciekaj! No, no jedź, no! Czemu on nie jedzie? No, jedź! Co jest, no? Jedź, no kurde, co jest? Dobra. Czemu on nie chce, no jedź, debilu. Dobra. A, mamy to zrobione. Tą misję. Ale, no co to jest? Boże, ile was tu jest? Ile ich tu jest? Ja, ja, jaja se robisz? O nie, no jak? Oni sobie chyba jakieś jaja robią. Czy oni jeszcze wzięli helikopter, żeby mnie, żeby do, żeby do mnie z góry napieprzał. No co to miało być, no. Wow, czekaj, słuchajcie, właśnie mam nowe zgłoszenie. Hmm. Teraz nam to trochę zajmie, więc musimy jakieś auto szybko, szybko. Trzeba szybko to jest jakieś auto szybko zwerbować, bo potrzebujemy e, jakby miejsca do tego, żeby po prostu zdobyć to auto. Tylko kurde. No, jest, jest auto. Bierzemy auto, dawaj, bierzemy to. Bierzemy to auto, dawaj. Pięknie, dobra. Bierzemy auto. Bierzmy to auto, spoko, nara. Siema, ziomek, siema. Dobra, jedziemy. Uciekaj. Uciekaj. Dał, nie uciekaj, no jedź! Czemu on nie chce jechać? Może sterowanie jeszcze jest do dupy. Dobra. Boże, gdzie, gdzie, gdzie ja wjechałem? Gdzie ja jestem, ty? Eee, czekaj, gdzie ja jestem, ty? Czekaj, tutaj mam gdzieś jechać na most? Ty, gdzie mam jechać? Czekaj, tutaj? Dobra, gdzie mam jechać? Tu? Nie, nie tutaj, czekaj, gdzie mam? Czekaj, bo nie wiem, gdzie mam chciał teraz jechać. Eee, sto metrów, czekaj, mam zrobić sto metrów, spoczko, to, to lecimy. No, jedziesz czy nie? No kurde, nie, ale to sterowanie jest tragedia. Dobra, yy... Dobra.
Dobra, mamy to zrobione. Teraz, o bo, o nie! O shit. Dobra, bierzemy ammo, bierzemy to. Dobra, dostała, pięknie, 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 dobra, dostała. Okej, na razie oberwała. Powiem wam, że grafika w tej grze, o ile nie jest najlepsza, to jednak... O Boże, już tu jest, dobra. Teraz nie, nie zakończymy odcinka na, na takiej ilości walki jak teraz, ale dzisiaj, ciąg, dzisiaj ciąga walka. Dobra. To jest, może zrobimy nawet z tego nowy sezon, nowy sezon, może z tego, nawet z tego zrobimy z tej gry nowy sezon. I dzisiaj będzie pierwszy odcinek jakby nowego sezonu, że, ale dzisiaj będzie ciągła walka. Już, już to widzę, o kurde. Ale czekaj, oni żyją? Nie. Czekaj, o Boże, ile, ile jest tych wrogów? Co jest, ty? Co do cholery, ile, ile was tu jest? Ale na... Nie. No przecież oni wszyscy schodzi na hita, no. Co się nagle stało, że oni... O Boże, zepsułem to wszystko, dobra. Co, słuchajcie, mordy, sorry, ale... Dobra. Także co? Widzimy się wkrótce, także co? Cześć i cześć, widzimy się niebawem. Yo!